Dobra. Elo, tu Kuba85, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i zastanawiacie się, czemu jestem w tej wodzie. Trochę się kopałem i dokopałem się tutaj. O, gąbka! I wiecie, albo nie, ale się dokopałem. Nie chciałem się tu dokopać, chciałem się dokopać, po prostu się dokopać gdzieś. W ogóle fajnie możemy odznaczyć zadanie, znajdź gąbkę. Musimy znaleźć. I w tym odcinku się chcę przekopać przez planetę. A i nie wiem, czemu nie pamiętam, czy mówiłem wam, czemu nie mam skina, bo mi internet się szwankuje niestety. I ogólnie tym razem minutnik się odpaliłem, wiem ile nagrywam. Więc jest dobrze wszystko. W ogóle zauważyłem, że w tych nowych aktualizacjach nie laguje. Nie wiem czemu. Znaczy, nie wiem czemu, wiem czemu, no bo tu mniej rzeczy doszło. Ale chodziło mi, że nie wiem czemu ten. Dobra, nieważne. Lepiej się nie komputować. W ogóle jedzenie, farma by się sprzedała też nam. Zadanie chyba jest, by farmę zrobić. Kilof mi się kończy. Za długo to ja se tu nie pokopę. Ale zrobimy sobie przynajmniej lepszy kilof. Już się skończył. Wyjście jest. Głupia woda. Ciągle o niej zapominam. Wyjście jest tu. Ja prawdopodobnie zacznę kopać gdzie indziej. Ale jak... O, co tam dalej jest pan Creeper, który nam wczoraj wpadł. I nie wiem, jak go pokonać. Znaczy, w sumie miecz zrobię. Zrobię takie... A właśnie, znajdź gąbkę gdzieś pod tłoki zbudować mechanik, przekop, znajdź blok diamentu, złota. O, znajdź jedną gąbkę, dziewiąte zadanie. Możemy je zbić. Tabliczki nam chyba tam znikły. Tak, znikły. Nie, to było chyba... Tym razem serio leci w otchłań.
A chciałam powiedzieć, skoro tu jestem, to zacznę tu kopać. No, zacznę. Tylko może kilo. Wypadał mi dobra, Kuba, bo chyba jako jedyny na tej mapie spadniesz w otchłań zaraz. A mam tu wypadające itemy. Specjalnie się ustawiłem wypadające. Więc by było przykro trochę. Ten kobel mi podejrzanie wygląda. Nie, potem nie ma silverfishu. Co? Dobra, pająk jest przyjaźnie nastawiony. Tak, myszką dalej nie naprawiam, bo po prostu nagrywam te odcinki od razu po sobie. No i kilo bym zrobiła, miałem miecz. Mamy się przekopać przez planetę. No. Co oczywiście zrobimy w tym odcinku. Czy ten creeper znikł? Ten creeper się zniknął akurat jak byłem gotowy. Ech, dobra. Ale zrobimy sobie kilof. I się po prostu wkopiemy gdzieś. Nie wiem, może wkopiemy się przez dom. W dół. Ale nie tak, że będę w dół ciągle. Bo wiem, że by się nie kopać pod siebie. Dobra, i teraz w bok zaczniemy kopać po prostu. Ja wiem, ja żadnych drabinek sobie nie zrobiłem. Wiem, będę musiał tam wychodzić. Nie, nie będę musiał, bo się zrobię drugi crafting, tak jestem taki leniwy. W ogóle to nie jest wersja, na której grali starzy, bo tu jest księga receptur już. Więc to jest nowsza wersja tego. Ale nie najnowsza, jak mówiłem. Gram na najstarszej, jakiej się dało. Po co ci tyle patyków, Kuba? Przecież nie wiem, z tyle drabinek ci wystarczy. Chyba. Idzie noc. A to znaczy pora iść spać. I tutaj lepiej nie jest chodzić w nocy.
Czy w ogóle w nocy lepiej się nie wychylać? Widzicie, że są pierwsze osiągnięcia. Lepiej się nie wychylać, bo jak zombiak tu jakiś wyskoczy w nocy, jak nie dojdziemy do nocy do góry, to będzie źle. Będzie bardzo źle. Wiem to z doświadczenia. Z doświadczenia oglądania i tego. Ogólnie wszystko będzie się starał robić na waszych oczach. Żebyście potem nie powiedzieli, u cheater. Chociaż pewnie tak będziecie mówić po tym, jak znalazłem tamto. Ale przecież samemu pokazywałem, gdzie będziemy kopać. A przed odcinkiem nie sprawdzałem, co tam jest. No to jest. W ogóle fajnie, teraz się trzeba tłumaczyć, a kiedyś to się nie trzeba tłumaczyć. Kiedyś to youtuber kopał, widz mu wierzył. I tyle było. Wiecie co? Zostawmy to. Zostawmy to i idźmy po prostu coś zjeść. Coś zjeść. Robicie farmę, no bo serio, tym głodem już jest źle. Mam tylko zgniłe mięso. Myślę, że zrobimy farmę zwierząt. Przetransportuj się te zwierzęta. Mieliśmy tu kości, mamy tu kości, mam kostkę mięsa. No. W ogóle, czy wam to się wydaje, że teraz te wszystkie itemy są bardziej jakby bajkową? Dobra. Było parę kwiatów, nasion. Potem zrobimy farmę zwierząt. Potem będziemy kopać. Nie, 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 nie. Chciałbym cię, pająku, atakować. Chciałam mu dać spokój, ale się mi niestety należał. Już.
Dobra, 8 nasion. Wystarczy na razie. Kurczak jeszcze tam wpadł. Ja się nie powinienem śmiać ogólnie, no bo ten kurczak. Jak ja chcę zrobić tu wiadro wody? W formach nie mam wody. Chwila. Czyli muszę jednak iść do tej kopalni. To wiecie co? Ja po prostu tu się zginę. O, zobaczcie. Ja się zginie i teraz sobie pozbieram te itemy po prostu. Żebym miał max. A teraz idziemy się przekopywać przez planetę. Tu mamy 10 minut. Owca nie wyjdzie stąd, bo jest moim królikiem doświadczonym. A raczej owcą doświadczoną. Nawet w tej kopalni mogę być w nocy. Będzie więcej pochodni. 4 więcej. Ale brzydko ja to tutaj ustawiłem. O, bo wszystko ma być na jednej wysokości. W ogóle jaki to jest seed? A nie. 88. Czyli widzicie, to musi być stara mapa. Jest chyba to nie ma nic do siebie. Tylko 10 lat temu było na przykład 666. To tutaj chyba ten. Woda, o, przynajmniej węgiel. Ale potrzebujemy żelaza, a nie węgla. Znaczy węgiel też fajna sprawa ogólnie. O, czemu druga gąbka? Przecież my mieliśmy jedną gąbkę znaleźć, ale dobra, przyda nam się.
Może miała mapa aktualizację, bo było zadanie znajdź gąbkę i może przestawiali i nie zauważyli, że to są dwie. Nie, mamy tu wodę, nie mamy tylko żelaza. Ale i tak ta woda mnie nie powstrzyma przed wykonaniem kolejnego zadania, by się przekopać przez planetę. Głupi prąd wody. Hop, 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 hop. Ciekawe, co jeszcze znajdę. Ta planeta ogólnie jest mega duża. Tyle jest duża. Ciekawe, na którym odcinku się zakończy. Pewnie na takich, gdzie będzie trzeba coś znaleźć na przykład. Do dołu jeszcze daleko. 13 minut nagrywamy. Ale zaraz mi się kilof skończy, będę musiał do góry iść. Na szczęście mam swój przenośny crafting. Nic mi nie stanie na przeszkodzie, by się przekopać przez planetę. To słyszę zombiaki, szkieleta też słyszałem i pająka chyba. To może być albo znak, że się zaraz przekopiemy, albo że coś znaleźć. O! Przekopaliśmy się. Ale nie przekopaliśmy się chyba tak dołem. Bo ja jednak jeszcze chcę dołem się przekopać, wiecie co? No. Bo fajnie, no przekopaliśmy się tu. Ale jednak ja jeszcze chcę, żebyśmy dół przekopali. Żeby było w 100% pewne, że się przekopiliśmy od dołu do góry przez planetę.
Znowu wysoko dałem tą pochodnię, nie wiem, czemu ja tak wysoko daję. Mam węgiel też, więc pochodnie mi nie skończą się. Kolejna gąbka. Tutaj wykonałem jakieś zadanie, które miało być, bo... Ale ja tutaj wykonuję zadania, które... Ja słyszę gdzieś tutaj te slajmy. Dobra, nieważne. Jak mówiłem, nic mnie nie powstrzyma, by się przez planetę przekopać. Tylko potem oczywiście wrócić. Ale mocno tutaj mi skaczą te slajmiki. Aha. Aha. Ślamu, nie wiem, po co mi kura ślamu. Aha. Dobra. Ale kopiemy, nasz cel dzisiaj jest inny. Dzisiaj my się mamy przez planetę przekopać. A nie. Nic mnie nie powstrzyma, nic mnie nie rozproszy. Dobiję mojego celu.
Nieważne, co by się stało. Że zaraz w sumie kończymy nagranie. Mam nadzieję, że się zdążymy dokopać. Ja nie wiem, ile nam do wiedzy zostało. No. Crafting mój. Dobrze, że drewno mamy. Jednak nas coś powstrzymało. O, 19 minut. No to trudno, musimy kończyć. Najwyżej ja się sam przekopię kiedyś. Albo z wami. Nie wiem, ale mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, że podobał mi się serial. Mam nadzieję, że widzimy się za tydzień w sobotę lub jeszcze za tydzień. Ja się z wami żegnam, pa. Cześć!